Witam w telewizji N-Czas TV, a naszym gościem jest dzisiaj kandydat na prezydenta Konfederacji Krzysztof Bosak.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zanim przejdziemy do rozmowy, przypominam, że telewizja N-Czas TV jest utrzymywana przez Fundację Najwyższy Czas. Na dole Państwo widzą belkę z naszym numerem KRS i cały czas w związku z tymi wszystkimi przesunięciami i ograniczeniami można jeszcze wpłacać. Podobno można wpłacać do końca maja, a co będzie później, to zobaczymy. Krzysztofie, wyborów jak...
To ja od razu się zrewanżuję informacją, że na mój komitet wyborczy można wpłacać tylko do dzisiaj. Także jeżeli ktoś się zastanawiał, czy wpłacać na N-Czas, czy na komitet wyborczy Krzysztofa Bosaka, to na N-Czas do końca maja, a na komitet tylko do dziś, bo już później teoretycznie nie ma kampanii.
No być może będzie jednak, bo sytuacja jest właśnie taka, że i tego miało dotyczyć moje pierwsze pytanie, że wybory miały być w niedzielę, ale najwyraźniej w niedzielę już ich nie będzie, znaczy na pewno już ich nie będzie. To co dalej z kampanią? No bo nie wiadomo, ile ona będzie właściwie trwała. Ona może potrwać tydzień, 2 tygodnie, a niektórzy mówią do lipca, no to wtedy to będzie 2 miesiące, tak? A jeszcze też pada termin sierpniowy, to są 3 miesiące. To jak to będzie wyglądało?
To zależy, jak na sprawę spojrzeć, dlatego że od strony politycznej kampania będzie się toczyć aż do wyborów, a wybory będą w maju lub w czerwcu lub w lipcu lub w sierpniu. Tak w tej chwili wyglądają prognozy. Natomiast od strony prawnej kampania kończy się dzisiaj i mamy uchyloną ciszę wyborczą w sobotę i w niedzielę, a od poniedziałku wpadamy w jakąś dziurę, prawną próżnię. To znaczy wedle obecnie obowiązujących przepisów wyborczych kampanii od poniedziałku już nie ma. Więc jako komitet wyborczy przestajemy mieć możliwość publikowania reklam, wydawania legalnego pieniędzy na nasze działania i właściwie nie wiadomo, co robić, w tym sensie, że zapowiedziana przez dwóch panów Jarosławów zasada zachowania praw nabytych to jest tak naprawdę nic innego jak ich widzimisię i nic nie warty świstek papieru oświadczenie polityczne puszczone zresztą do mediów jakimś bocznym kanałem. A tak na serio, no to jeżeli chcieliby to zrealizować, to wymagałoby to nowelizacji prawa wyborczego, która zajmie w najlepszym razie z miesiąc i do tego czasu, kiedy nie wejdą w życie jakieś przepisy przejściowe, to po prostu my znajdujemy się w prawnej próżni. To znaczy oczywiście będziemy prowadzić politykę medialną, ale to nie może być od strony prawnej kampania wyborcza, bo jeszcze zostaniemy oskarżeni o nielegalne prowadzenie kampanii.
Ale przecież wyborów nie było, no więc można powiedzieć, że te takie domniemanie, no bo to też nie jest tak, że całe prawo musi być zapisane, jak ruszyć prawą nogą, jak ruszyć lewą nogą i czy tam przestąpić z prawej na lewą w każdej sekundzie, tak? Istnieje jakiegoś rodzaju swoboda, no zwłaszcza tutaj przecież my jesteśmy ze środowiska wolnościowego, to Rozumiem, że w zasadzie to chyba to się sprowadza do tego, że już od poniedziałku to już możesz sobie właściwie wydawać dowolne środki na kampanię, jeśli by się je miało oczywiście, i prowadzić to w zupełnie dowolny sposób. Na ile nie ma ograniczeń, no bo to, co nie jest zakazane, jest dozwolone, tak?
Jeszcze raz podkreślę, że ty się posługujesz zdroworozsądkowymi rozumowaniami, natomiast my mamy komitet wyborczy, który podlega kontroli i musi działać. Znaczy, no, my w odróżnieniu od PiSu uważamy, że musimy działać na gruncie prawa, więc kampania wyborcza się kończy, a co się zaczyna w poniedziałek, ruszamy w nieznane, ruszamy w kryzys wyborczy, w kryzys polityczny i będziemy starali się przedstawiać swoje propozycje, żeby ten kryzys jak najszybciej się zakończył.
Dzisiaj byłeś zrobiłeś konferencję prasową poświęconą temu strajkowi, czy jak to tam nazwać, protestowi przedsiębiorców. Ewidentnie jeden z kandydatów na prezydenta postanowił w taki sposób publicznie zaistnieć, tak? Oczywiście istnieją poważne jakby przyczyny dla tego typu protestów, natomiast ten kandydat wyszedł z tym jako pierwszy, nawet tam został zatrzymany na parę godzin, potem został zwolniony, tam dostał mandat 500 zł, już go tam PiS zaatakował, że ma zbyt duży samochód, jak rozumiem.
Mhm.
Czy nie sądzisz, że my tutaj złapaliśmy jako ta formacja z tej strony troszkę zadyszkę, bo to właściwie Konfederacja powinna być na froncie tego typu działań, bo no, nawet jak się rozejrzymy dookoła, to widać, że już w niektórych krajach te wszystkie restrykcje są powoli znoszone, a u nas to zamrożenie trwa.
No przede wszystkim ja myślę, że jesteśmy w awangardzie walki jednak o wolność gospodarczą i normalność w życiu społecznym i także w gospodarce. Nie ma dnia, żeby nasi posłowie nie zabierali na ten temat głosu. Byli również nasi działacze wczoraj w nocy podczas właśnie trwania strajku przedsiębiorców. Dzisiaj po południu, kiedy znów ponownie ludzie mieli się zbierać, wiem, że wybierali się do nich nasi posłowie z Jackiem Wilkiem na czele, żeby dołączyć i również wziąć udział w tym wydarzeniu. Ja natomiast dzisiaj apelowałem do prezydenta Rzeczypospolitej, żeby wystąpił jako mediator, żeby zaczął działać i reprezentował interesy obywateli, a nie interesy rządu czy banków. Wydaje się, że prezydent właśnie Andrzej Duda tutaj swoją rolę widzi trochę inaczej, ale dla mnie ta cała sytuacja jest dobrą okazją do tego, żeby wyartykułować, jak ja widzę rolę prezydenta. Uważam, że prezydent powinien być aktywny, powinien właśnie wejść pomiędzy rząd a tych rozgoryczonych ludzi i mediować. Myślę też, że jako Konfederacja robimy bardzo dużo rzeczy, które zasługują na zauważenie, choćby budowa przez doktora Sławka Mentzena Kongresu Polskiego Biznesu, nieustanne właśnie artykułowanie przez nas haseł związanych z gospodarką na forum sejmowych, merytoryczna krytyka tarczy antykryzysowej. To jest duży dorobek. Natomiast oczywiście protesty uliczne też są ważne. Dobrze, że ktoś je zainicjował i zobaczymy, jak to się będzie rozwijać, w którą to będzie szło stronę.
Wiemy, że do takich protestów też często przyklejają się różni ludzie, którzy nie do końca z konkretnym tematem mają wiele wspólnego, a po prostu szukają wrażeń czy jakiejś awantury. Do takiej awantury dzisiaj w nocy doszło z policją, która zdaje się, że ten protest zlikwidowała. Natomiast, tak jak mówię, rozgoryczenie wśród części naszego społeczeństwa jest wysokie, więc pewnie będziemy mieć takich wydarzeń coraz więcej.
A pojawiają się już takie pomysły, żeby ogłosić, na razie tak jak mówię, w sieci, tam w mediach społecznościowych, żeby ogłosić bojkot maseczek. Wiemy, że zaraz się zrobi ciepło, bodajże w sobotę już ma być 24 stopnie, mimo że tam w nocy przymrozki. I naprawdę to noszenie tych maseczek stanie się, krótko mówiąc, nieznośne, tak? Nie wiem, czy tutaj premier Morawiecki chce ludzi aż tak wytresować, żeby po prostu no, cierpieli na własne życzenie.
Mhm.
Ale wydaje się, że taki postulat może osiągnąć pewien poziom nośności. Czy nie sądzisz, że warto by przeanalizować, czy warto by, no krótko mówiąc, takim postulatem nie wystąpić?
Warto analizować, warto wsłuchiwać się w różne głosy. Mi się wydaje, że ten reżim kwarantanny już się mocno rozluźnił. To widać po ruchu na ulicach, po ilości aut na parkingach, to widać po korkach i to widać też po tym właśnie, na ile ludzie restrykcyjnie stosują się do tych ograniczeń. Z drugiej strony też trzeba jakby szanować wrażliwość tych obywateli, którzy realnie obawiają się zarażenia. Niezależnie jak silne to ma podstawy, to społeczeństwo zostało przestraszone. Duża część naszego społeczeństwa traktuje takie jednak ograniczenia bardzo poważnie. Ja sam kilka razy, kiedy zapomniałem na przykład wyjść z auta z tą maseczką, byłem upominany przez jakichś starszych ludzi i nie mam w ogóle do nich pretensji, no bo jeżeli oni nasłuchali się tych wszystkich rzeczy i są przestraszeni, no to oczywiście postrzegają to po prostu jako zwiększenie poziomu swojego bezpieczeństwa. Natomiast mi się wydaje, że już się to powoli rozluźnia i dobrze, żeby rząd po prostu jakiś rozsądny termin nakreślił, kiedy odpuszczamy to i zostawiamy to jako środek fakultatywny. To znaczy ci, którzy chcą dla swojego czy innych bezpieczeństwa te maski nosić, przecież niektórzy nosili jeszcze przed epidemią. Ja w Warszawie ze zdumieniem obserwowałem, ale to chyba chodziło o to, że niektórzy bali się smogu i uważali, że im te maski odfiltrują właśnie te zanieczyszczenia z powietrza. Myślę, że i po epidemii, i po kwarantannie zostaniemy w sytuacji, że niektórzy będą chcieli to nosić, no ale jednak większość społeczeństwa powinno mieć możliwość jednak samodzielnego zdecydowania o tym, co noszą.
Spójrzmy na tą całą sytuację z drugiej strony, bo ja postrzegam to, że ty przez 2 tygodnie, miesiąc albo dwa będziesz dalej prowadził kampanię, to to jest twoja szansa tak naprawdę, tak? Bo już teraz widać, że twoja rozpoznawalność wzrosła, tak? Widać, no to jest cały czas na razie jakieś tam kilkanaście procent, ale nie ma wcale powodu, żeby na przykład za miesiąc się nie stało to 20, 30, 40 czy tam odpowiednio więcej. Więc z punktu widzenia też promowania marki politycznej, To jest rzecz, wydaje mi się, wbrew pozorom korzystna. Pytanie, co byś chciał zrobić, żeby rzeczywiście taki efekt osiągnąć? No bo trzeba mieć na to pomysł i próbować go realizować. Wiem oczywiście, że jesteś blokowany w tej głównej państwowej <laughs> telewizji, tam żeś przypomniał o tym podczas debaty, natomiast no, nie mówię, że to muszą być takie radykalne ruchy, jak tam pana Tanajno, który dał się aresztować <laughs> nawet po to, żeby uzyskać pewien rozgłos, no i ten efekt oczywiście uzyskał, ale jakieś drobniejsze rzeczy, które, no krótko mówiąc, do tej dużej rozpoznawalności mogą doprowadzić.
No, dzisiaj jesteśmy po całym dniu narad właśnie sztabowych co do tego, jak radzić sobie w tej nowej rzeczywistości, wydłużającej się nie wiadomo ile kampanii wyborczej. Mogę jedynie obiecać, tak w pierwszy dzień tej nowej sytuacji, że będę bardzo aktywny, że myślimy nad tym, jak wyróżnić się spośród innych kandydatów, że chcemy właśnie prezentować i wyjątkowość środowiska Konfederacji, i wyjątkowość mnie jako jedynego tak naprawdę poważnego, mającego realne szanse na wejście do drugiej tury kandydata spoza establishmentu. Będziemy starali się te wszystkie przewagi pokazywać, natomiast nie ma na to jednego prostego sposobu. Tu trzeba po prostu bombardować i internet, i media głównego nurtu, i po prostu społeczeństwo nieustannym mnogością nowych pomysłów, mnogością zabiegów, które mają na celu skoncentrowanie uwagi społecznej i pokazanie tej alternatywy, którą jesteśmy tak dla obozu rządzącego, jak i dla tej całej centrolewicy nazywanej opozycją totalną.
A jakby ta kampania się jednak dzisiaj kończyła, to jakby się podsumował, bo to były 3 miesiące no, różnych działań, też ciężkiej pracy, no i <laughs> teoretycznie właśnie dzisiaj miałbyś czas na podsumowania, bo za 2 godziny czy tam za parę godzin by się rozpoczynała ta nieszczęsna cisza wyborcza i już byś potem nie mógł się sprawą merytorycznie zajmować. To zakładając, że kampania się dzisiaj kończy, jakbyś tą całą sytuację opisał?
Ja właściwie od długiego czasu nie wierzyłem w termin 10 maja, więc nie nastawiałem się na to, że to będzie koniec. Natomiast cóż mogę powiedzieć? Po pierwsze, ten czas od stycznia, kiedy rozstrzygały się prawybory, do teraz minął bardzo szybko. To dlatego, że bardzo ciężko pracowaliśmy. To są nie dziesiątki, a moim zdaniem setki udzielonych wywiadów, komentarzy, konferencji prasowych. Zalaliśmy internet ogromną ilością przekazu formułowanego codziennie w mediach społecznościowych, codziennie nowych zdjęć, różnego rodzaju filmów wideo. Bardzo mi w tym pomagali wszyscy współpracownicy z Konfederacji. Wcześniej bardzo udana, sprawna zbiórka podpisów. Tak naprawdę ta zbiórka podpisów też nam zabrała sporo czasu na kampanię, bo zanim nie zebraliśmy podpisów, to taka realna kampania jeszcze się nie zaczynała. To był dopiero rozbieg. Tej realnej kampanii nie jest wcale tak dużo.
Mieliśmy w planie bardzo intensywną trasę spotkań po całym kraju. Niestety zatrzymaliśmy się tuż na początku tej trasy po pierwszych spotkaniach. Frekwencja na nich była bardzo dobra, było duże zainteresowanie. W małych, czasem powiatowych miastach po sto kilkadziesiąt osób to był standard i to bez jakichś płatnych ogłoszeń o tych spotkaniach. Więc jestem pewien, że gdybyśmy zrealizowali nasz zwykły plan na kampanię bez tej epidemii, a ten plan polegał na tym, żebyśmy w szczycie kampanii szli w kierunku coraz większych miast i kończyli serią konwencji regionalnych w dużych miastach, to jestem pewien, że gromadzilibyśmy setki, o ile nie tysiące ludzi na tych konwencjach regionalnych i że to byłaby naprawdę prawdziwie wyjątkowa sytuacja. Natomiast niezależnie od tego ja czuję codziennie wzrastającą rozpoznawalność i wzrastające poparcie, dużo sympatii. Dzisiaj po konferencji przed Pałacem Prezydenckim sporo osób mnie zaczepiało, czy to po to, żeby pogratulować w kontekście debaty, czy zrobić zdjęcie. No i to są, trzeba tu powiedzieć, gratulacje dla wszystkich, którzy przy tej kampanii pracują, tych, którzy pomagają rozwieszać plakaty, banery, zaangażowali się. Widzę takie poruszenie wśród sympatyków. No i to jest zawsze zwiastun pewnej nadziei i znak pewnej mobilizacji społecznej. I teraz to, co przed nami stoi, to w obliczu tej wydłużającej się kampanii tą mobilizację jeszcze wzmagać, docierać jeszcze szerzej z przekazem, po prostu starać się jak najbardziej wykorzystać tą falę zainteresowania społecznego, która bez wątpienia jest. Bez wątpienia jest, ja to widzę, ja to czuję, więc myślę, że można mówić już tutaj na wstępie o pewnym sukcesie, chociaż ten prawdziwy sukces to oczywiście wejście do drugiej tury i rywalizowanie z Andrzejem Dudą o prezydenturę, zmuszenie właśnie prezydenta Andrzeja Dudy do poważnej dyskusji jeden na jeden, nie tak jak mieliśmy to w tej debacie, że każdy po minutkę, zero repliki, zero riposty, takie jak to nazwałem, cieplarniane warunki dla pana prezydenta, chociaż i tak swoje usłyszał. No, ale już w tej chwili możemy mówić o pewnym sukcesie według badań Ibrisu pomiędzy styczniem a obecnie kwietniem, znaczy a kwietniem, już jesteśmy w maju, ale badania kwietniowe, podwoiła się liczba osób, które mnie popierają. To jest naprawdę ogromny, bardzo dobry wynik. No i oby tak dalej, oby tak dalej, idźmy w tym kierunku. Czuję też zainteresowanie i poparcie wśród ludzi młodych, czasem tak młodych, że jeszcze nie mają prawa głosować, ale to wszystko będzie grać na naszą korzyść z czasem.
A jak oceniasz wpływ tej kampanii na pozycję Konfederacji, tak? Bo tutaj widzieliśmy parę sondaży bardzo dobrych, w których tam raz Konfederacja przeskoczyła PSL, teraz regularnie zdaje się lepiej występuje w sondażach niż postkomuniści. Jak sądzisz, jakie tutaj są współzależności?
No, mi się wydaje, że Konfederacja złapała wiatr w żagle jakby o rok szybciej niż kampania prezydencka w zeszłym roku. Rejestruje już od ponad roku tendencję wzrostową i jest takim wehikułem znacznie szerszym nawet niż moja kampania prezydencka. My to też widzimy w badaniach, że ja muszę walczyć z jednej strony o wyborców, którzy nie są wyborcami Konfederacji, jestem w stanie ich pozyskać. Z drugiej strony muszę też walczyć o całość wyborców Konfederacji, bo jest część ludzi, która głosowała na Konfederację w zeszłym roku, a w tych wyborach też zerka w kierunku innych kandydatów. Także to nie jest dokładnie to samo. Ludzie, którzy są gotowi poprzeć mnie i ludzie, którzy w zeszłym roku poparli Konfederację, to jest w dużej mierze ta sama grupa, ale nie w 100% identyczna. To tworzy też ciekawą dynamikę społeczną, ciekawe napięcie i co najważniejsze, bo to jest najważniejsze w socjologii politycznej, w obu przypadkach mamy tendencję wzrostową, więc trzeba kuć żelazo póki gorące i rozwijać te nasze środowiska polityczne, rozwijać nowy ruch polityczny, rozwijać nową ofertę pod względem i programowym, i ideowym, dobrego, uporządkowanego intelektualnie, mocnego, merytorycznego, konserwatywno-wolnościowo-narodowego przekazu.
Szanowni Państwo, miałem dzisiaj rozmawiać z Krzysztofem Bosakiem jako w formie takiej ostatniej rozmowy, czy tam przed którejś z ostatnich przed wyborami. No, najwyraźniej jeszcze tych rozmów zdążymy przeprowadzić pewnie kilka, oby nie kilkadziesiąt, bo to już <laughs> będzie trochę za dużo, ale nawet do tego może dojść, jeśli te wybory będą tam, nie wiem, w sierpniu. Ale sytuacja jest rzeczywiście...
Jako ciekawostkę powiem, że będzie musiała być też jeszcze jedna debata w TVP, dlatego że rozporządzenie wymagające tej debaty definiuje, że ta debata musi się odbyć na ileś dni przed wyborami. No już w tej chwili wiadomo, że ta debata, która odbyła się przedwczoraj, nie spełnia tych wymogów, żeby właśnie już w przesuniętym terminie zaspokoić wymagania z rozporządzenia Krajowej Rady.
Tak, no pytanie też drugie takie z serii dziwnych, to kto będzie startował też w tych wyborach, bo tam słyszymy, że niektórzy chcą podmienić kandydata, inni chcą swojego jakiegoś tam dorzucić, tak, więc to...
Mi się wydaje, że na razie informacje o podmienianiu kandydata to są jednak złośliwe spekulacje wychodzące głównie ze strony obozu rządzącego, po to, żeby wskazywać słabość ewentualnych kontrkandydatów dla Andrzeja Dudy. Natomiast ze sztabów, z żadnego sztabu nie słyszałem takiego zainteresowania, żeby zmieniać kandydata i ja uważam, że uczciwie byłoby dokończyć po prostu w przesuniętym terminie te wybory w obecnym składzie.
Tyle, że czekamy na ten termin, bo niektórzy mówili, że dzisiaj to się wyjaśni, ale wygląda na to, że dzisiaj się nie wyjaśniło, więc nie wiem, ile będziemy czekać.
Nie, tu jeszcze będzie się dłużej ciągnąć gra. Będzie jeszcze taka gra, przepychanie, przerzucanie gorącego kartofelka z rąk do rąk i obwinianie oczywiście opozycji przez obóz rządzący, a opozycja z nami, z Konfederacją w składzie słusznie będzie wskazywać, że obóz rządzący ponosi tu 100% odpowiedzialności za to zamieszanie.
No, znaczy o tyle nie sto, że ten Senat rzeczywiście mógł od razu odrzucić tą ustawę, no bo jeszcze...
Nic by to nie zmieniło, nic by to nie zmieniło, bo już w tej chwili widzimy, że kiedy ustawa przeszła przez Sejm, to ciągle nie podpisuje prezydent Andrzej Duda. Także to była trochę zasłona dymna, jak się teraz okazuje.
Szanowni Państwo, naszym gościem był Krzysztof Bosak, który rozpoczyna teraz jakby marsz po takiej terra incognita, no bo to jest <laughs> kampania wyborcza w sytuacji, kiedy jej de facto nie ma, więc to mamy pierwszy raz do czynienia z taką sytuacją.
Której nie ma.
Chociaż to jeszcze nic w porównaniu z tym, że ci sędziowie Sądu Najwyższego mieli rzekomo oceniać ważność wyborów, które się nie odbyły. To też tam potem okazało się, że to nie do końca tak jest, no ale <laughs> sama koncepcja oceniania ważności czegoś, czego nie ma, no to już rzeczywiście chyba sięga do jakichś daleko greckich filozofów, którzy się zajmowali nad kwestią istnienia tego, co nie istnieje. No to tutaj rozumiem, do tego żeśmy doszli. Także Krzysztofie, dziękuję Ci bardzo, a Państwa zapraszam do lajkowania naszych kanałów oraz do wpłacania na 1%. Tutaj na belce Państwo mają numer naszego KRS-u. Przypominam, że jeszcze do końca maja w związku z tymi perturbacjami ponoć można wpłacać, a mam też informację, że dużo ludzi się jednak nie rozliczyło i to jest podobno kilkadziesiąt procent osób, które postanowiły przesunąć sobie ten termin o ten miesiąc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich widzów kanału NCZAS TV.
Dzięki.